I ostatnie minuty. Nawet ostatnie sekundy rozgrzewki.
Cztery, trzy, dwa, jeden, poszli! Poszli, poszli! Trzymajcie się do kilometry. Zróbcie larmo! Poszli!
Jakieś słowa dla fanów?
Pozdrawiam. I byle do mety.
Lecisz. Dajesz, Karol.
Rafał, ciebie z daleka widać.
No, specjalnie. Dajesz, Agata.
Witamy, witamy, Tur Borówka. Oj, kolejny zawodnik z numerem sześćdziesiąt jeden. Ten prezent do drzwi. Jak to leci? Tak. Ty jeszcze pan biegnie. Tak. Pan się przekłada jakiegoś, nie? No, a pan się przekłada, no, przekłada. Dobra, to proszę.
Jakieś słowa dla fanów?
Słowa za panów jest fajnie.
Jest fajnie.
Pozwiedzałam trochę.
Mhm.
Widoczki ładne.
Dobrze.
Kamyczki w lesie niekoniecznie.
A to już był las, tak?
Był, ale będzie pewnie jeszcze raz.
No będzie, będzie.
Ale jest spoko.
Co ty gadasz?
No, Rafałku, coś byś musiał biec?
Nie. Wydaje ci się.
Nie licz, że z wami kiedyś pobiegnę. Nie licz, że kiedyś pobiegnę. Dajesz, Agata, już potem z górki. Już potem z górki. No. Cio, z górki.
Ten kamienie, ten bruk i potem meta.
Cio. Cio. Potem wielorybie łajno, a potem dopiero ty. Lecisz, lecisz. Jak się leci?
Ciężko.
Słowa dla fanów?
Nie umiem biegu wymyślać.
Aha, no ale ja ci nie każę wymyślać, tylko mówić. Dobrze, przyjmijmy, że jest ciężko.
Nie umiem na spontanie.
Ale lecisz, lecisz, dobrze, dobry czas masz. Leć, leć, leć. Będziemy czekać z y, kiełbasą.
No o, dobrze. I ketchupem.
I keczupem, dobrze.
Dobra.
Już mówię Ali, żeby lała keczup.
Dobra.
Dajesz, dajesz, ciśniesz.
Proszę Państwa, ona się musiała znacznie więcej namachać niż Państwo na przebierać nogami prawdopodobnie. Zupełnie inny wysiłek.
Gorące brawa!
Wielkie brawa. Po medal.
Witamy kolejnych zawodników i zawodniczki, witamy panią na wózku inwalidzkim, którzy, słuchajcie, która również przełamuje bariery i nie ma rzeczy niemożliwych. Witamy serdecznie. I kolejny tata z córką.
No, nie, za chwilę będziemy mieć rynek. Ona była tutaj już, przy, wjeżdżała na ulicę.
Gratulujemy, gratulujemy!
Wielkie brawa! Ale słabe te brawa są! No pięknie!
Brawo, brawo.
Mimo warunków.
Gratulujemy.
Jest ukończony dystans półmaratonu.
Zmieściła się. Jest.
No to jest wielki.
Którego żeśmy tutaj przed chwilą dosłownie żegnali.
Nacukrzyłam się.
Nacukrzyłeś się. Bez dupni, bez dupni już.
I co? Ogólnie fajnie. I jest co, proszę Państwa? O, przepraszam. Piękny medal. Nie ma to jak zdążyć sześć minut przed czasem.
Dobiec i nie paść.